Hejo, tutaj Judyta i Marika i mamy dla Was już drugiego boksa ze Strefy Czytacza. Jest to boks nie tylko książkowy, ale tym razem to, co tygryski lubią najbardziej, boks potterowy.
Dla tych, którzy jakimś cudem nie słyszeli jeszcze o Strefie Czytacza, to tylko takie dwa słowa. Oczywiście Wam link do czytaczów też zostawimy. Jest to kanał książkowy na YouTubie. Oczywiście wszystkie social media, Instagramy i Facebooki też Wam podamy. Prowadzony przez cudowną rodzinkę czytaczów. Tak jak Judyta mówiła, już jedną paczuchę od nich otwierałyśmy. Jesteśmy gdzieś tam cichymi fankami, mimo że mało czytamy, ale lubimy ich oglądać. Więc jak zobaczyłyśmy, że jest box potterowy, oczywiście z książką, pewnie tam gdzieś Wam śmignęły te nowe wydania, a raczej nowa część z wydania domów w internecie, więc jak zobaczyłyśmy po prostu, że czytacze i Harry Potter, bo czytacze są mega fanami Harry'ego Pottera, to po prostu nie mogłyśmy się powstrzymać. Tak więc otwieramy, bo mamy to takie duże zaskoczenie, bo mamy nie jedną, a dwie paczki.
Dwie paczuszki.
Ja, naprawdę, jakbyście widzieli moją minę przy paczkomacie, bo zajechaliśmy tylko samochodem i tak ja miałam taką torbę, myślę, a zmieszczę, nie? I patrzę, co to jest? Więc myślę, że najpierw otworzymy tą, która tutaj ma logo Strefy Czytacza. Gdzie tutaj się za to zabieramy? Czy to też ma to takie...
Za taśmę.
A to nie ma tego otwarcia takiego?
Nie wiem.
Mama, tutaj zobacz. Widzisz? O.
Nie.
Poszło za pierwszym razem na czytaczowych unboxingach, jak robią podsumowania, to też właśnie zawsze jest, któremu się tym razem uda.
I tak to jest przypięte, więc w sumie nie widzę za bardzo sensu, skoro to i tak jest przyklejone i trzeba to odrywać.
Teoretycznie powinno być łatwiej, ale nam też to nigdy nie idzie. O, nie, czekaj, tutaj jest, o. Dobra. Ostatnio pamiętam, chociaż tutaj chyba też musimy taśmę.
No mówiłam dlatego.
Pamiętam, że to było wszystko w ostatnim boksie, oczywiście też Wam zostawiamy odnośnik. Wszystko ładnie zapakowane w taki szary, ekologiczny papier. Co tam jeszcze się znalazło? Oczywiście rzeczy z autorskimi grafikami Strefy Czytacza i ich słynnymi powiedzonkami, czyli czytam dla rozrywki. Juli, bardzo profesjonalnie Ci to idzie.
Nie.
Ale czekaj, wiesz co, bo ta taśma jest na tyle... Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj! Ona jest na tyle fajna, że ona tak łatwo odchodzi, wiesz?
Całą zabawę.
I znowu mamy tutaj ten szary papier.
Chyba papier.
To nam się wkleił, bo... Okej, więc może się ogarnijmy.
Po raz kolejny mamy kod rabatowy, tym razem do ich sklepu internetowego. Ostatnio było do Media Rodzina.
Uuu, super. Tak, tak, na Media Rodzina. A tutaj czekaj.
Proszę tą kartkę, że grafiki do naszego boksa zaprojektowała i wykonała Marta Sukharuk.
Sucharuk.
I to tutaj kilka słów o niej, jej Instagram, Facebook i portfolio.
Mhm.
Bardzo fajnie.
No super, ja w ogóle uwielbiam, jeżeli w mystery boxach jest zawarte, kto jest autorem. Bo no jednak to są paragonik. To są osoby no często takie, które robią handmade'owe właśnie rzeczy, więc fajnie o nich wspomnieć, żeby się mogły rozwijać.
Patrz na jaki badzier.
O, faktycznie, tak, bo właśnie ja jestem z Hufflepuffu, Badzier, Badzier, Judyta jest z Ravenclaw, ale jako że gdzieś tam ja jestem trochę większym Potterheadem niż Judyta, więc zamówiłyśmy boksa z Hufflepuffu. I tak jak Judyta mówi,
No, raczej nie zobaczycie tego, bo to jest delikatne, ale tutaj jest generalnie taki herb z borsukiem.
zrobimy wam przebitkę. Tak, bo mamy list napisany przez Daniela, przez czytacza.
To jest list.
W ostatnim unboxingu byłyśmy pewne, że to piękne pismo jest pismem czytaczowej, bo to jakoś się tak przyjęło, że kobieta ładniej pisze, a tutaj niespodzianka, bo to pisał Daniel.
Mówię za siebie.
Okej, co my tu mamy? Witaj na drugim roku w Hogwarcie. Mamy wielką nadzieję, że odkrywanie tajemnic naszego potterowskiego boksa sprawi Ci radość. Najważniejszym elementem tego boksa jest książka Harry Potter i Komnata Tajemnic w barwach Twojego domu. Mamy wyjątkową słabość do tej edycji. Niby to wydanie jest jak każde inne, a jednak trochę bliższe sercu. Poza książką w naszym pudle znajdziesz kilka gadżetów z ilustracjami, które wykonała dla nas niezwykle utalentowana Marta Sukharuk. Mamy nadzieję, że skradną Twoje serce tak samo jak skradły nasze. Co się tyczy samych gadżetów, chcieliśmy, by były to rzeczy, z których można korzystać na co dzień. Super. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie dodali do tego pudła jeszcze jednego cudeńka licencjonowanego, gwarantującego długie godziny fantastycznej zabawy. Dziękujemy za zakup naszego boksa i przypominamy, Draco do... Ja nie wiem, czy to dobrze przeczytam. Dormiens nunquam titillandus?
Czytaj, czytaj.
Dobrze to przeczytałam?
Chyba tak.
Chyba tak.
Świetnie.
Czyli jak my to przetłumaczymy ładnie?
Nigdy nie łaskocz śpiącego smoka.
Tak, no. <laughs> Ale to taki typowy, właśnie mam wrażenie, smaczek dla Potterheadów, bo naprawdę ja zawsze podziwiam wiedzę czytacza na temat Harry'ego Pottera. Widać, że on to w tym siedzi po prostu od wielu lat. By the way, on z Natalią się tak poznali dzięki Harry'emu Potterowi, bo Natalia trafiła na bloga Daniela, myśląc, że to Daniel Radcliffe. Okazało się, że nie, ale jak widać, może dobrze się okazało. Dobra, bo ja już jestem podjarana mega, bo jeszcze jestem ciekawa tego licencjonowanego gadżetu, ale chyba najbardziej mnie ciekawią te ilustracje.
Myślę, że to może być ta giera z tym.
Że co może być?
Ta giera z tym.
Tak, ta gra też mi się tak wydaje, ale zobaczymy.
Tak, no. Dobrze, odłóżmy to. Pierwszą paczuszkę.
Czekaj, może papiery trochę, o ten największy papier i tu wam jeszcze pokażę, jak Judyta tam będzie odpakowywać. Więc właśnie tutaj to, co mówiłam, mamy wszystko elegancko, ładnie zapakowane w szary papier i na każdej z tych rzeczy jest też naklejka Strefa Czytacza.
O, jakaś strzelasz. Kubek czy nie kubek?
Kubek czy nie kubek? Nie obrażę się, jak będzie kolejny kubek czytaczu, jestem w stanie wybaczyć kolejny kubek.
Kubek! Nie spodziewałam się tego.
O Jezu, ale on jest z Hufflepuffu!
Tak.
O, ja mam tylko jeden kubek z Hufflepuffu od Konstylencji.
Proszę.
Pokażę Wam, to mamy tutaj właśnie borsuka, mamy tutaj banery z Hufflepuffu, jakiś ala kociołek, miotłę i Jezu, jak to się...
Nauszniki, mandragorę.
Puchar Helgi?
Tak, Helgi Hufflepuff.
Tak, Helgi Hufflepuff.
Mhm. Co to jest jeszcze? To? Nie, to książka.
I książka.
Książka, miotła. Fajnie.
No.
Fajnie, że też jest na przykład miotła czy coś takiego, bo ja mam wrażenie, że Hufflepuff jest zawsze uważany jako takie środki. Nieprawda. I że nie wiem, że co, że my w Quidditcha nie umiemy grać? No ja może personalnie nie umiem, ale a to co to jest na przykład?
To jest kawałek banera, po prostu się tak wzór uciął.
Aha, okej, dobra. Ale nice! Bardzo mi się podoba. I ładne jest łączenie kolorów, bo tu mamy czarny, żółty i fioletowy. Bo niestety właśnie z Hufflepuffem też mam zawsze ten problem, że nie dość, że jest ciężko dostępny merch, to jeszcze te rzeczy zazwyczaj mają taką nieładną żółć, nie? Więc na przykład o, ja się w tej koszulce zakocham, bo ona jest taka malowana akwarelami. Ale tak wybaczam czytaczom kolejny kubek, bo to jest kubek z Hufflepuffu i od czytaczów, więc no, najwyżej tobie oddam jeszcze, czytam dla rozrywki.
Nie, ja nie mam miejsca już na kubki.
Wiecie, my odpakowujemy tyle tych boksów, że kubków już trochę mamy, ale to nic.
Dobrze.
Najwyżej niektóre rzucimy na konkursy.
Ciągnij losuj.
Ciągnę, ciągnę. Uuu, co to jest? Coś twarde. Mocniej, mocniej. Maciu, Maciu.
Maciu, Maciu, widzę coś żółtego.
Nie? Twarde, nie wiem, może jakieś pudełeczko, ale tu jest coś wybitego, jakiś wzór wybity.
Może notesik.
Może notesik. Nie, ja sobie poradzę.
Dobrze.
Nie, to jest chyba ten licencjonowany gadżet! Story Cubes! A! Super w sumie, bo dzisiaj właśnie po nagraniu mamy zamiar pograć w planszówki, więc kto wie.
No i coś mówi, że to by nam ciężko poszło.
Czemu? My jesteśmy dobrzy w opowiadaniu bajek.
Mów za siebie.
A co, nie? W Dixit na przykład lubimy grać, bo jeśli nie wiecie, to Story Cubes to jest taka gra, w której macie kilka kostek.
No, Dixit to co innego.
To jest właśnie w edycji Potterowej. I rzucacie tymi kostkami, no i co wam wypadnie, czyli na przykład, nie wiem, powiedzmy Sowa, Harry, Eliksir, Voldemort. Musicie stworzyć z tego historię. Nie mam pojęcia, jak się tutaj później liczy jakieś punkty, ale zobaczymy. Ja oglądałam unboxing czytaczów, znaczy unboxing, no jak właśnie grali w tą grę.
Eryk będzie instrukcję czytał, to nam powie.
Tak, nasz brat jest dobry w planszówki, on nam poczyta instrukcję. No, ale super, bo no, my mamy mega dużo już planszówek, więc sporo jest ogranych, to się przydało coś nowego.
To maleństwo i to jest pewnie przypinka, jak mniemam.
Oby z Hufflepuffu. Ej, naprawdę jaram się tym, że będę miała w końcu mecz puchoński.
Pewnie tak. O, ja? Nie, nie. I to jest, proszę, to, co było na liście.
Uuu. Badzier, badzier, badzier. Tak, ten sam herb, który mieliśmy na liście z borsuczkiem. Ja w ogóle uważam, że my mamy najpiękniejszy herb, nie żeby coś. No, borsuk jest cute po prostu, tak? No, a co nie? Jest cute. Dobra, to aha, to ty otworzyłaś, to teraz ja.
Tak, to proponuję, nie wiem, czy to jest, bo to jest pewnie książeczka, a to książka może na koniec.
To chyba to... Nie wiem, ale to też jest takie do Macanda książka. To jest chyba książka. Czy to też jest książka? Ile to jest książek? I tam jeszcze coś jest, matko!
No jedna.
No nie, no tu masz, jeszcze tu masz coś.
<laughs> No tak, ale mówię o książce.
No książka, no wiem, że powinna być jedna, no to co to są za rzeczy?
No, więc może notesik.
Może notesik. Chyba tak.
O, nie udało mi się. Uuu, ale to nie jest notes tylko z Hufflepuffu, tylko mamy tutaj wszystkie cztery domy. Najpierw sobie pooglądam, potem wam pokażę. Jest taki wybity wzór, dosyć minimalistyczny, bo on jest cały czarny, ten notes, oprócz właśnie tego tutaj tych herbów. Ale co już mi się podoba, że ma gumeczkę. Ja bardzo dużo korzystam w pracy z kalendarza i właśnie z tego typu notesów, więc mi się bardzo też przydaje właśnie taki znacznik gdzieś tam na dniach czy coś takiego. A tutaj mamy standardowy po prostu zeszyt w linię, lekko takie pożółkłe te kartki, nie? Co tu jeszcze? Nie, tutaj już chyba... Czy mamy jakieś wzory? Chyba nie. Chyba to jest po prostu klasyczny. No i jest jeszcze... Nie wiem, jak to się nazywa fachowo.
I język, nazwijmy to.
Język? Dobrze, niech tak będzie. Proszę, możesz sobie machnąć.
Ja widzę, że jest taki matowy, że aż się palcuje lekko.
Tak, palce się odbijają lekko, ale nie znika to zaraz. Tak, no.
No tak, tak.
Ładne, podobają mi się. Znowu najbardziej mi się borsuk podoba. Nie żeby coś, ale nie widziałam nigdy w ogóle takiego, no, nie widziałam, bo to jest...
Bo to jest zaprojektowane, no.
Nie widziałam nigdy takiego herbu, no dziwne, skoro to zaprojektowała utalentowana Marta, tak? Dobrze mówię, Marta. Tak.
Tak mi się wydaje, że tak.
No, bardzo ładne. No i to jest super, nie? Że potrafiła wymyślić coś nowego, gdzie jest naprawdę, jak sobie wpiszecie godła Hogwartu, to jest tyle już wzorów, nie? Podoba mi się. No i tutaj mamy orła. Orła! Dobrze, dobrze, w herbie Ravenclaw, bo dużo osób gdzieś tam myśli, że jest to kruk. Tak, kruk.
Wina filmów.
Tak, wina filmów, zgadzam się.
Dobrze, to ja się za książkę.
Tu są jeszcze dwie rzeczy. <laughs> To nie ma końca, jeszcze jedno pudło nas czeka.
Very good.
I w ogóle jak wrzuciłam na Instagrama, że przyszło, to wszyscy do mnie: jaram się, jaram się, pokaż co masz. O Boże, jakie jest ładne.
Proszę bardzo, jakie piękne.
No.
Co to mi się bardziej podoba, bo jest czarne z żółtym, a nie żółte z czarnym, tak jak tamte.
Tak, tak. Bo nie kupowałyśmy kamienia filozoficznego, tylko wiesz, jaki to ma być zamysł, że one będą na zmianę.
Więc... No.
Że możesz sobie na półce poukładać, wiesz, jakby masz żółte, czarne, żółte, czarne.
A. Kupimy tylko czarny.
Znaczy to fajnie wygląda.
Mają proszę żółte, znaczy w sumie nie żółte kartki, a mają te jakby, nie wiem, grzbiety. Grzbiety żółte są, tak.
Grzbiety chyba, no.
I naturalnie tutaj są węże, jako że komnata tajemnic. Z tyłu jest borsuk, dostaniecie zdjęcia, bo tak pewnie nic nie widzicie.
Na boczku też masz borsuka.
Tu jest pająk.
Uuu, ale jest ładne to, no.
To są mandragory chyba, to jest zgredzio.
No.
To jest, nie jestem pewna czemu jakaś osa jest tutaj, ale jest generalnie.
Jakaś mucha jakaś. Nie wiem, ale ładne.
No.
No i tutaj mamy jakieś ciekawostki. Jakby to wydanie nie różni się tylko szatą graficzną.
Ta edycja zawiera dodatkowe materiały dla fanów tego szlachetnego domu, idealna dla każdego, kto marzył, żeby włożyć na głowę tiarę przydziału i usłyszeć: niech będzie Hufflepuff! Noś barwy swojego domu z dumą.
A coś tam jeszcze pisało?
No, że kolejny tom w edycji specjalnej z okazji 20-lecia pierwszego wydania książki Harry Potter i Komnata Tajemnic.
Aha, okej.
To okazja, by na nowo przeżyć ważne momenty w historii domu Puchonów. Pamiętasz rozsadzanie Mandragor z profesor Sprout, a przeprosiny Erniego Macmillana.
A Cedrica Diggory'ego na tur...
To nie ta część. O, i tutaj proszę, jak otworzycie na pierwszej stronie jest jeszcze borsuk i no takie cechy, że tak powiem.
Aha, no dobra.
Tak, tutaj mamy poświęcenie, cierpliwość i lojalność.
Myślisz, że pasuje to do mnie?
Of course.
<laughs> No dobra, chyba nie chcę wiedzieć.
I borsiuk.
Borsuk wszędzie, borsiuki.
Tak.
Okej, a co tutaj mamy? Bo ja też nie pamiętam, bo my nie mamy właśnie kamienia filozoficznego, ale tam był chyba opis, generalnie chyba, to jest portret Helgi?
Młody borsuk. No proszę, tutaj jest portret Helgi. Tak, Helga.
Okej, a tam był chyba, były ciekawostki o duchach chyba, tak? W pierwszej części?
No nie wiem, no jest tutaj Hufflepuff wprowadzenie i tutaj jest cytat, że a może w Hufflepuffie, gdzie sami prawi mieszkają, gdzie wierni i sprawiedliwi, Hogwartu szkoły są chwałą.
Sprawdzimy i damy wam znać.
I tutaj, że jak wszyscy dumni Puchoni doskonale wiedzą, niewielu było tak utalentowanych mistrzów zielarstwa jak profesor Sprout, opiekunka domu Puchonów, zaś magiczna nauka zielarstwa odgrywa ważną rolę w drugim tomie cyklu.
Chwałą oto to.
Pani profesor Sprout wie wszystko o nawet najbardziej niebezpiecznych roślinach znanych w świecie czarodziejów.
Nie umiem w roślinki.
Harry i jego przyjaciele trafią na zajęcia do cieplarni numer 3 po raz pierwszy jesienią podczas drugiego roku nauki w Hogwarcie.
Ale mały update, moje storczyki odżyły. <laughs>
To miejsce pełne roślin tak groźnych, że trzeba je trzymać pod kluczem, ale profesor Sprout nie boi się niczego, niezależnie od tego, czy to diabelskie sidła, czy jadowita tentakula. Pierwsza lekcja zielarstwa przynosi jeden z najbardziej pamiętnych momentów w historii Hufflepuffu, a mianowicie rozsadzanie mandragor.
Fajnie.
Ta trudna sztuka wydaje się dziecinnie łatwa, gdy patrzy na profesor Sprout, ale uczniowie szybko się przekonują, że maleńkie wyjące rośliny to w istocie rozwrzeszczana, zgrzytająca zębami i walcząca zgraja. Kluczem do sukcesu na zajęciach zielarstwa są ciężka praca i cierpliwość, czym odznacza się profesor Sprout. Jej pieczołowita hodowla mandragor odgrywa kluczową rolę, kiedy w wyniku zbrodniczych ataków na Hogwart kilkoro uczniów zostaje spetryfikowanych. Ernie Macmillan jest przekonany, że za atakami stoi Harry, ale jako wierny puchon oskarża Harry'ego o atak na Justina Finch-Fletchleya. A jako, a nie, ale jako. Tyle, że puchoni oprócz tego, że są lojalni, są również sprawiedliwi. Inny z zapadających w pamięć momentów w historii Hufflepuffu to ten, kiedy Ernie stoi przy stosie kompostu, przeprasza Harry'ego za to, że podejrzewał go o bycie dziedzicem Slytherina.
Nie pamiętałam, że stał przy stosie kompostu. Tak, ale to jest fajna, uważam, scena i jakby znowu taka scena, którą wycięli, gdzie tutaj jest pokazana właśnie ten puchoński charakter, że on nie miał jakby problemu, żeby faktycznie się przyznać do błędu i przeprosić Harry'ego.
Cierpliwa i oddana profesor Sprout oraz lojalny i szczery Ernie Macmillan uosabiają ducha Hufflepuffu, a puchoni mogą być dumni z powodu roli, jaką ich dom odegrał w pokonaniu zła, które Które czai się w komnacie tajemnic.
Ciekawa jestem, czy jakby w każdej książce będzie taka jakby ciekawostka dotycząca postaci, ale jakby stricte do tej części, bo to by było fajne. No bo tutaj mieliśmy stricte do części, tak? Odniesienie.
Tak, albo nie wiem, czy w sumie to jest do domu, czy do części postaci konkretnej.
Znaczy nie no, miałaś jakby postacie z...
No tak, ale w sensie powiedzmy, czy w edycji Gryffindoru byłyby zamiast tego ciekawostki z Gryffindorem w tej części, że tak powiem.
No tak, no chodzi mi o to właśnie, że jestem ciekawa, czy na przykład jak Gryffindor odegrał jaką rolę w tym.
Mapa Hogwartu.
Dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie właśnie części, znaczy Komnatę Tajemnic z innych domów, czy właśnie jakie macie tutaj te historyjki.
I jeszcze proszę grafika grubego mnicha.
A gdzieś tylko, czekaj, jeszcze tutaj słyszałam, że coś tu jeszcze jest, nie wiem, czy nie na końcu. Że o skrzatach domowych? Tak, mamy jeszcze skrzaty domowe Hufflepuffu.
Ale no tego może wam nie będziemy wszystkiego czytać, bo trochę tego jest.
Nie, nie, ale jakie po prostu są dodatki, nie? Wrzucimy wam też przebitki, bo właśnie tak coś kojarzę, że chyba było o duchach w pierwszej części. Mamy absolwentów.
U, quiz! Musimy go zrobić, Marika.
O Boże, nie, bo się zbłaźnimy!
Wspaniale. Wiele pokoleń czarownic i czarodziejów spędziło swoje młodzieńcze lata w Hogwarcie.
Ja nic nie wiem o Hufflepuffie!
Niektórych czekała... Nie podglądaj.
No!
Później wspaniała kariera w Ministerstwie Magii. Inni dokonywali przełomowych magicznych odkryć, a byli tacy, którzy zyskali rozgłos. Rozwiąż quiz i sprawdź swoją wiedzę o znanych absolwentach, którzy spędzali miło czas w swoich domach w Hogwarcie, wykonując zadania z eliksirów, grając w magiczne szachy i pojadając angielskie bułeczki upieczone w ogniu kominka.
Jakich absolwentach? Ej, to jest nie fair, bo o Hufflepuffach jest najmniej!
Którzy trzej puchoni piastowali stanowisko ministra magii? A. Grogan Kikut, Eglantine Puffet i Janus Tiki. TK? B. Grogan Kikut, Artemisia Lufkin i Dagalt McFile. C.
I ty nawet nie możesz przeczytać tego!
Grogan Kikut, Adalbert Waffling i Vindictus Viriden. Obstawiałabym B.
Dobra, czyli kikut nam się powtarza, tak?
Tak, obstawiałabym B.
Bo ja muszę patrzeć, no dobra, no poczekaj.
Bo ten Dagdal coś mi się imię bardziej jakieś takie.
Dagal? No może.
Dagalt.
Dobra, czyli damy do pierwszego B, tak? A to później są odpowiedzi.
Tak. Nie wiem, mam nadzieję.
Dobra, drugie. Przydzielona do Ravenclawu profesor Trelawney to praprawnuczka słynnej jasnowidzki o imieniu... No Cassandra, to tu już wiemy, tak.
Cassandra! Odpowiedź A. <laughs> Tak.
Czyli BA. Później Gryfonka Celestyna Warbeck zyskała rozgłos jako piosenkarka, z która poniższych piosenek nie jest jednym z jej przebojów. Ukradłeś mój kociołek, ale nie zabierzesz mojej różdżki, kociołek pełnej gorącej miłości, wyczarowałeś ze mnie serce.
Powiedziałabym, że C.
Że C, też bym tak powiedziała, no.
No.
Chociaż, a nie A, ukradłeś mi kociołek? Nie, chyba jest to. Który ze słynnych numerologów wywodził się z Hufflepuffu? Nie wiem, nie mam pojęcia. Może Bowman Wright dajmy. Tak jakoś.
Nie, ja obstawiam C.
Tak?
Ty obstaw B.
Gulliver?
Tak.
Dobra. Kto z krewnych Syriusza...
Nie wiem, ma fajny układ.
Ale ej, długie to jest chyba? Nie, dobra.
Nie.
Kto z krewnych Syriusza Blacka zasłynął z prób wprowadzenia ustawy legalizującej polowanie na Mugoli?
O Boże.
Polowanie na Mugoli... No raczej nie Phineas Nigellus Black.
Dałabym B.
Eladora Black? Myślisz?
Nie wiem, dam B.
Nie wiem.
Ja strzelę na tą...
Siem.
Który z poniższych czarodziejów założył czarodziejską wioskę Hogsmeade? A czekaj, a tego nie mieliśmy na karcie którejś? To jest chyba ten, Hank z Woodcroft. Tak, mieliśmy na karcie z czekoladowej żaby to.
Jest to możliwe z faktu, że on jest puchonem.
Że jest Puchonem.
<laughs>
O, czyli Puchoni założyli Hogsmeade, tak, tak. Którzy cieszący się złą sławą członkowie Slytherinu torturowali Alicję i Franka Longbottomów. Of course, Rudolf i Bellatrix.
No, Bellatrix.
Do którego domu należała wynalazczyni proszku Fiu, Ignatia Wildsmith. Czyżby do Hufflepuffu, skoro to jest wydanie Hufflepuffu?
Nie. Tutaj Hufflepuff, ja dam Ravenclaw.
Dobrze. Do którego domu należał wielki czarodziej Merlin, a Merlin Slytherin, no.
Obstawiłam. Slytherin.
Po ukończeniu Hogwartu zawodnikiem rezerwowym którejś z brytyjskich drużyn Quidditcha został Gryfon Oliver Wood.
Puddlemere United.
Tak, zjednoczeni z Puddlemere. Poprawne odpowiedzi znajdziesz na ostatniej stronie. Dobra. Okej, czyli to poczekaj. A pszczoła mi, widzisz, to jest jeszcze w ogóle na końcu, tak na szybko wam powiem tylko wytłumaczenie tego herbu tutaj.
To jest...
I bo ten unboxing będzie trwał w nieskończoność.
No tam na ostatniej stronie miałeś.
No nie, tu nie. To nie jest na ostatniej stronie. O, tu, czekaj.
No to dlatego...
Klucz odpowiedzi, okej. Pierwsze B.
No to czekaj, to muszę...
<laughs>
Czekaj, bo nie pamiętam, co już daliśmy.
O nie.
Pierwsze B. Proszę mi tutaj pokazać. Pierwsze B, czyli to już powiedzieliśmy.
Czyli zgadłyśmy, nie?
Tak. Drugie A, Cassandra, to tak, to wiedzieliśmy.
Cassandra, no to of course.
Trzecie A.
A, jednak widzisz, mówiłam, bo to chyba nie jest, że ukradłeś mój kociołek, ale nie zabierzesz mojej różdżki, tylko jakoś inaczej brzmi ten tytuł po prostu.
A nie, trzecie.
Jest podobne to, ale...
No cóż, nie słuchamy cię, nie widać.
Nasze mamy.
Czwarte A, to też żadne z nas nie obstawiło.
No.
Piąte A, też żadne z nas nie obstawiło.
Słabe jesteśmy.
Szóste C, to tak, to ten puchoń.
Mówiłam, że Woodcroft, tak.
No siódme, no to wiadomo, że Bellatrix to tak. Ósme B, Ravenclaw, czyli dobrze szczeliłam.
No dobra, niech ci będzie. Czyli Fiu wynalazła pani z Ravenclaw.
Dziewiąte C, no to Merlin tak, to też wiedzieliśmy ze Slytherinu.
No Merlin ze Slytherinu, tak.
I dziesiąte B, to też w sumie wiedziałam.
Tak, zjednoczeni z Puddlemere.
No, czyli w sumie nie wiem, jakieś myślę, że większość chyba dostaliśmy.
Tak, no, nie poszło nam tak źle.
Trochę mniejsza większość niż bym chciała, ale jeszcze możesz czekaj.
To jeszcze tak, właśnie na szybko, co tutaj mamy oprócz quizu.
Bo tu jest jakaś grafika chyba pokoju głównego, tak? Możesz pokazać.
Tak, jaki ładny, taki przytulny, nie?
No, aczkolwiek wolałabym, żeby kafelek nie była tutaj.
Mhm. A wygląda trochę jak norka Hobbita przez te okna, nie? Okrągłe, no. Tutaj zobaczycie, jeszcze pewnie też wrzucimy przebitki.
Tak, dobrze, ale w sumie, bo już tak troszkę nad tym spędziłyśmy.
Tak, bo trochę się rozgadałyśmy. No to jeszcze ostatnie, co tutaj mamy w tej książce, to symbole i inspiracje. No i właśnie wytłumaczenie herbu Hufflepuff. Podoba mi się ta książka. Chyba ją sobie zostawię, wiecie, do zdjęć, bo tak na początku to myślałam, że może rzucę ją w konkurs, ale myślę, że nie, bo to jest nie dość, że Hufflepuff, to od czytaczów i no zostawię.
Dobrze, to... No raczej. Nie no, co ty? Zostawiaj.
Raczej nie będę kontynuować całej serii, bo nie mam na to miejsca po prostu. Mam już wydanie jedno po polsku, to takie, wiecie, najstarsze, potterowe, mam jedno wydanie po angielsku, no i jeszcze zbieram teraz ilustrowane i od Minalima, więc ja nie mam naprawdę na to miejsca.
Jezu, niestety tutaj nie mam nic zniszczyć.
Więc myślę, że sobie po prostu tą akurat zostawię, chyba że będą jakieś fajne ciekawostki może w tych kolejnych, no zobaczymy.
Co, ciężko otworzyć?
Znaczy nie wiem, gdzie tutaj jest przedmiot i nie chciałabym go uszkodzić.
No. Okej, tutaj sobie jeszcze wyciągnę tylko jedną rzecz, a karton dam na dół. <clears throat> A się rozgadałyśmy?
No.
Bo ja nie wiedziałam, że tu jest aż tyle ciekawych rzeczy w tej książce. Torba?
Proszę.
Koszulka?
To torba, bo jest taka troszkę twardszy materiał.
Torba. Mhm.
I znowu ten grafika Badgera.
I tu mamy tą samą grafikę. Boże, ile ja mam tych toreb, ale powiem Wam, że to jest fajne, bo naprawdę zaczęłam z nimi więcej chodzić. W sensie nie biorę sobie na przykład już torebki za bardzo na zakupy czy coś, jak nie wiem, jak idę z piesem, no to nawet sobie wrzucam, wiecie, tam portfel, klucze, czy... Tak biorę portfel, jak wychodzę z psem, bo czasami muszę iść jeszcze do sklepu. I tu mam jeszcze taki niebieski ten, niebieskie kwiatki.
Dobrze. No. I tutaj masz takie... To wygląda w sumie trochę jak skrzydełka z boku.
Będzie ładne.
Dobrze. I otwieraj kolejny przedmiot.
I otwieram ostatnią rzecz. To ja sobie tutaj poradzę W tym pudle.
W tym pudle.
<laughs> To jest pewnie jakaś grafika, tak mi się wydaje, bo jest dosyć to cieniutkie. Może kartka od czytaczowej, bo mieliśmy też w pierwszym boksie kartkę robioną przez czytaczową. Uuu, a tu mamy kilka rzeczy.
Zaiste jest to kartka.
Czekaj jeszcze.
Tylko taka...
Ja!
O, ładna zakładka.
Jaka śliczna! Ja w ogóle używam zakładek do książek, nie wiem jak wy, czy wy zaginacie rogi, broń Boże. <laughs> Czy może tych magnetycznych używacie? Ja używam tych standardowych papierowych i mamy tutaj znowu tą piękną grafikę Hufflepuffu, a z tyłu mamy wszystkie herby Hogwartu, wszystkie godła Hogwartu i herb.
Tak. I tutaj mam jeszcze takie dwie grafiki, to też właśnie jest to godło Hufflepuffu i całe Hogwartu.
Natasia do zdjęć na mojego Instagrama, jeśli jeszcze mnie nie obserwujecie, to koniecznie zaobserwujcie. To Judy otwiera kolejnego boksa, a ja się po prostu tym zachwycam.
Szybciutko, szybciutko, szybciutko.
Tutaj w ogóle mamy jeszcze dookoła tego herbu na przykład małe takie grafiki, gdzie widzimy książki, jak na przykład tą potworną księgę potworów, mamy okulary, Hedwigę, pióro w kałamarzu, węża, więc to tak mega dopracowane. Naprawdę ta dziewczyna ma super talent. Mam nadzieję, że będziecie z nią jeszcze coś tam robić i zmajstrujecie jeszcze jakieś ciekawostki, bo ten boks jest naprawdę mega.
Bierz papier.
Czy to mamy jeszcze?
I kopertę. O, tu masz chyba karteczkę, to proszę, a ja wyjmę kartoniki.
Uuu, tu jest karteczka od czytaczowej. <gasps> Jaka ona jest ładna!
Ładna. Się błyszczy.
Omega!
Dobrze.
O Jezu, a to jest personalnie do nas?
O! Przepraszam, że bardzo kartonem szeleszczę, ale dobrze, już wyjęłam wszystko.
O Boże, jakie to jest miłe!
Oj, pieska kopą.
Cześć dziewczyny, bardzo Wam dziękujemy za miłe materiały z naszymi produktami. Mamy nadzieję, że ten drobiazg w ramach podziękowania przypadnie Wam do gustu. Ściskamy mocno Daniel i Natalia. Ej, aż mi się zrobiło.
O!
Ja się szybko wzruszam. Boże, jakie to jest śliczne.
No, bardzo ładnie.
Ona to zrobiła własnoręcznie, nie? I mamy jeszcze z tyłu strefa czytacza, a tutaj Wam oczywiście zrobię piękne zdjęcia. To się w ogóle mieni, więc mój wewnętrzny niuchacz po prostu się uruchomił. Jest to piękne.
Dobrze, to ja otwieram podarki, pozwólcie.
Boże. O Boże, dziękujemy, naprawdę. To jest takie śliczne i kochane.
Nie płacz na wizji!
Nie zdarzyło mi się to jeszcze!
Wiecie, to jest takie, no, że ktoś docenia, co wy robicie, tak?
No wiem, takie miłe. To może proszę.
Czy tu mamy znowu kubeczki? <laughs>
A i owszem! <laughs> Więcej kubeczków.
O matko! O, tu jeszcze jest ta grafika, o której ja właśnie wam opowiadałam, czyli ta, która jest w tle na tym obrazku. Bo właśnie mamy tutaj, tak jakby na niebie to trochę.
Tak. Więc mamy z Moniką pasujące kubeczki. Tak, i mamy sowę, jakieś, tak, konstelacje, mamy kruka, mamy pióra, mamy książki, węża, jakieś planety.
Będą się pojawiać na naszych filmach. Mhm.
Proszę bardzo, tak się to prezentuje.
I w którym kubku teraz pić? Jeden będzie do kawy, drugi do herbaty.
No tak, i trzeci do zimnych napoi.
O, a tak, bo jeszcze mam ten z Czytam dla rozrywki.
Tak.
O Boże, nie, ja jestem, po prostu zanim mówiłam, nie? Serio, zanim mówiłam, to jest...
No.
A, to jest takie miłe.
Świetnie.
Dziękujemy Wam, bardzo Wam dziękujemy, bo naprawdę mega doceniamy to, co robicie i to, jak promujecie czytelnictwo, to jak po prostu ciągle pokazujecie, że też mimo wieku można dalej kochać Harry'ego Pottera, bo ja też jestem coraz starsza, więc no ja widzę, jak to jest odbierane gdzieś tam, nie wiem, wśród znajomych, wśród rodziny, więc uważam, że to jest super, jak się promuje ciągle tego Harry'ego Pottera i pokazuje, promuje, pokazuje po prostu, że to gdzieś tam ciągle w nas siedzi i myślę, że COVID też nam pomógł trochę stworzyć taką społeczność jeszcze jakby bliższą sobie, że trochę gdzieś tam się, może zamknęliśmy teraz w tym internecie, ale dzięki temu między sobą więcej nawiązaliśmy takich tych potterowych znowu kontaktów. Więc rozgadam się, bo już...
Potter Potterem miło po prostu posłuchać ludzi z pasją.
Tak, ludzi z pasją, właśnie. Miło posłuchać ludzi z pasją, bo my też ten nasz kanał i tego Instagrama otworzyłyśmy z pasji, z fanu.
Tak.
My mamy z tego naprawdę mega fan, więc to nagrywanie filmów czy coś takiego, nawet jak o Judyta dopiero co wróciła, na przykład z praktyk, taka styrana, tak, wiesz, tylko się ogarnęła, ale jak, wiecie, jakie to są emocje przy otwieraniu mystery boxów? Ja nie wiem, czy to tylko my tak mamy, ale jesteście taka, a paczka, jak ja widzę po prostu powiadomienie paczka w paczkomacie, to jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Paczku!
Dobra, ale bo się naprawdę rozgadałyśmy. Podsumowując ten box, jakby tutaj oczywiście jeszcze raz bardzo dziękujemy za te dodatki. I ja jestem naprawdę mega ciekawa, znaczy ciekawa, chciałabym zobaczyć u kogoś, jak wyglądają, chociaż no podejrzewam, że tutaj te grafiki, no to po prostu mogę sobie zobaczyć, wzorować się na tych herbach, więc pewnie po prostu takie gdzieś tam są w innych paczkach, tak?
Mhm.
Więc myślę, że to są rzeczy jakby takie same, czyli notes, ta grafika Story Cubes, tak? I myślę, że reszta właśnie się różni po prostu już tutaj herbami, więc pewnie gryfoni tu dostaną już lwa, ślizgoni węża i tak dalej, nie? Więc no, fajnie, mi się bardzo podoba.
Mhm. Tak.
Musicie robić kolejne mystery boxy, naprawdę, musicie, bo wam to świetnie wychodzi. No i myślę, że to jest właśnie clue, że ktoś to robi z pasją.
Nie?
Mhm.
Bo po prostu wiedzą, co się innym spodoba i też mi się mega podoba to, że to są użyteczne rzeczy.
No.
Bo i przypinę sobie mogę nawet przypiąć do tego torby.
I wszystko ładne, spójne. Wszystkim lubimy.
Tak, no. I to jest właśnie mi się...
Tak patrzysz, że wszystko do siebie pasuje ładnie.
Bo jest i czarny, i żółty, nie? No, więc ładnie jest to tak ten, ładnie wplecione, no.
No ale to akurat, ale...
Co ja mogę więcej powiedzieć? Po prostu idźcie na strefę czytacza, kupujcie, oglądajcie. Zapraszamy Was do naszych kolejnych filmów, bo trochę unboxingów się tutaj jeszcze pojawi. Tak, mamy znowu kolejne miesiące po prostu mocno unboxingowe będą. Ja nie wiem, Judy, weź skończ, bo ja... <laughs>
To tak, jeśli więcej boksów będzie, na pewno je kupimy. Zapraszamy wszystkich do subskrypcji, dawania łapek w górę.
Tak.
My na pewno więcej unboxingów robić będziemy. Jak nie z Strefy Czytacza, to z innych, nawet w sumie uniwersów, z innych firm.
Tak, z innych uniwersów trochę nam się też pojawi, no.
Tak, zbliżają się nam się troszkę innych filmów, więc zapraszam gorąco. A na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pa!
Pa!